Witam, krótka wrzutka dzisiejszego dnia. L trzy kilowat pięćset dwadzieścia, L dwa kilowat siedemset trzydzieści, L jeden dziewięćset trzy waty, L jeden string wschodni, L dwa string zachodni, L trzy string zachodni. Łącznie do tych paneli jest podpiętych dwanaście kilowatów, kilowatopików. Produkcja trwa, zużycie trwa. Jak widzimy, dioda sygnalizuje stan bateryjki. Obecnie jest pięćdziesiąt sześć i trzy. Jak widzimy, przebłysk słońca. Przebłysk słońca. Pochmurno. Ale energia jest. Generuje dużo w porównaniu do poprzednich dni. Baterie praktycznie już są naładowane. dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt siedem procent. Słychać szum wiatraków, energia przetwarzana, schładzane elementy inwerterów. Cóż, się, cóż chcieć więcej? Jest wszystko to, co potrzebne. Jest słoneczko w miarę, są kilowaty, zużywane kilowaty. Cieszymy się działaniem na własnej energii, w byciu niezależnym.
Taka krótka wrzutka. Zapraszam na mój kanał do oglądania materiałów filmowych, filmików zgrywanych przeze mnie, komentowania i bez marudzenia, jak ostatnio wielu użytkowników stwarza jakieś tam problemy. A to, że nagrywam filmiki za krótkie, a to za długie, a to, że nie podaję ile kilowatopików. Wszystko jest podane w materiałach filmowych. Jesteś zainteresowany, ile jest kilowatopików? Obejrzyj poprzednie materiały, a na pewno zostaniesz poinformowany. Jest szczegółowo podane, ile do której instalacji i ile do którego falownika. No cóż, tacy są ludzie, ale tym się nie przejmuję. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania, komentowania, lajkowania. I hej, do następnego.